Do sprzedania ciągnik Renault 120.54. Kawał dużego ciągnika, ponad 6 ton masy, 6 cylindrów, silnik 110 koni fabrycznie, on ma 120 jakieś, bo przy okazji regeneracji pompy miał troszeczkę moc podniesioną. Skrzynia Tractonic 24x8, 3 półbiegi, rewers elektrohydrauliczny, kabina na sprężynach czterech, bo to jest wersja TZ. Tylny podnośnik, haki, dół, cięgło też z hakiem, 8600 udźwigu, zaczepy tak jak widać, górny, dolny, hydraulika, dwie pary i trzecia sekcja jednostronnego działania. Tuz ze sterowaniem na zewnątrz, tu wszystko działa. Tak to wygląda z tej strony. I zajrzyjmy sobie do środka. W środku mamy tak. Dwie prędkości WOMU, 540 tysiąc, WOM włączany tutaj hydraulicznie. Mamy tutaj sterowanie tuzem, elektrohydrauliczne, podnoszenie, nawiewy i tutaj mamy trzy pary hydrauliki z taką blokadką, jedna dźwignia do stałego wydatku. Reduktor, cztery biegi główne, rewers włączany przy kierownicy i jeszcze mamy trzy półbiegi tutaj na guzikach. Problem z tą skrzynią jest taki, że został ciągnik scholowany ze względu na drobną usterkę, urwany kabelek. Ciągnik został scholowany i skrzynia niestety się zatarła, bo nie był włączony luz na reduktorze. Więc tutaj może być jakaś większa robota. Nie wchodzi jedynka, dwójka. Na trójce, czwórce jeździ, ale lepiej go w tym momencie nie ruszać. Odpalimy sobie. Licznik wskazuje 9100. Nie włączyłem. Licznik wskazuje 9100 motogodzin. Silnik pracuje ładnie, zdrowy, nie ma żadnego problemu. Skrzynia też przerzuca biegi fajnie. Dla kogoś, kto chce się pobawić z tą skrzynią, myślę, że jest to całkiem fajny sprzęt. Zapraszam.